Cześć. Mówisz, ach, te media społecznościowe, ile ich jest, a zarządzanie nimi to też jest czasem problem i przede wszystkim czas, który musisz na to poświęcić. Tych mediów społecznościowych jest sporo, ale zawsze warto uwagę poświęcić na te najważniejsze. Facebook, Instagram, LinkedIn, Twitter, TikTok czy wreszcie YouTube, łącznie z wizytówką w Google, w wyszukiwarce Google. I jeżeli postawisz na te media społecznościowe i będziesz je właściwie redagował, publikował treść i ten kontakt będzie wysokiej jakości, zapewniam Cię, że przyniesie to niesamowite efekty dla Twojej marki, z Twojej firmy, Twojej strony internetowej i będziesz zadowolony. Zapraszam do kontaktu telefonicznego lub przez e-mail, lub przez stronę. Do usłyszenia.